Najczęstsze pytanie, jakie ludzie zadają, brzmi, czy odniosę sukces? Ale nie chodzi o zwątpienie w sam biznes, tak? Albo zwątpienie w siebie. Chodzi o to, jeżeli jesteś gotów wziąć odpowiedzialność za swoje życie, to biznes staje się tylko narzędziem. I kolejna wątpliwość, co powiedzą inni? Wiesz, to w ogóle nie powinno cię martwić, bo inni nie założą ci rodziny, ani nie pomogą ci stanąć na nogi finansowo. Musisz być pewny siebie, a opinie innych nie powinny cię obchodzić. A co jeśli będzie za późno, żebym e, założyłeś ten biznes? Wiesz, co mogę powiedzieć? E, będzie za późno, kiedy obudzisz się za pięć lat i nic w twoim życiu się nie zmieni. Bo wątpliwości tak naprawdę oni zawsze e, odzwierciedlają nasz stan wewnętrzny. Ale to właśnie ich e, przezwyciężenie otwiera drogę e, do naszego prawdziwego życia.